Dzisiaj, moi kochani, zaczynamy siać groch. Jest zimno, ale podjęliśmy taką decyzję, że no trudno, niech sobie poleży. Za dwa trzy dni ostatnie przymrozki, a dzisiaj zapinamy Fendta do następnego sprawdzenia. O, śmieją się chłopaki, że pracownicy od trawy mają płacone za otwieranie tylko pół bramy. No i coś w tym jest. Trzeba, samemu trzeba otworzyć. Fendt podpięty, podpinany. Jeszcze brakuje mu tylko nawigacji. I działamy, słuchajcie. O, koło przykręcili. I działamy z siewem grochu. A groch jaki jest? Za chwileczkę wam pokażę. Cóż za zielony kolor. Jak było uprawiane, co było uprawiane, też wam za chwilę pokażę.
Jest? Tak.
I Wacka też wam pokażę. O.
Pinaj, balą wale.
Pierwsze
Pod plusa minus, minus do góry.
koty za płoty. Trzeba się tutaj zobaczyć, o co chodzi.
Ale sam to to jest sam
Dobrze, że prezes Emil jest, to pójdzie łatwiej. Jedyne, czego nie kupiłem do tego Fendta, to jest, słuchajcie, jak u Emila <laughs> jak u Emila czerwona wstążeczka, ale dzisiaj zakupię i mu powieszę. No niestety to jest <laughs> to jest najmniej przyjemny czas. Dramat jakiś. Nie wiem, ile tam jest tego, ale dużo. Dzisiaj się wybieramy na ekologię. Wszystko uruchomione. Nawet Wacław grzeje swój ciągnik. Wacław, ile my będziemy to tankować?
No ile, ile, ile trzeba.
Ludzie święci.
Tak duży ma zbiornik?
Nie wiem, ale wypompował mi cały.
O matko boska.
O, koniec, dobrze wszedłeś ty.
O! Udało się.
No. No niestety jest troszeczkę tutaj połówek, ale będzie rosło. Ja już jestem do tego przyzwyczajony. Co roku to samo. I co roku jest.
Minęło, słuchajcie, kilka godzinek. Chłopaki się do pracy rozjechali. A teraz opowiem Wam kilka rzeczy na temat tej pracy dzisiejszej. Wacek pojechał, jak zaraz się przekonacie, kultywatorować, czyli uprawę robić pod zasiew grochu w konwencji. A Emil pojechał siać groch po orce w ekologii. I zapewne będziecie się pytać, dlaczego, yy, znaczy ci, którzy wiedzą yy, i myślą, yy, no to wiedzą, że dlaczego tak jest, ale na pewno pytania będą, dlaczego piach orzesz, takiego piachu się nie orze. Dlaczego, słuchajcie, dlaczego jedno pole piachy orzemy, a drugie pole nie orzemy, tylko kultywatorujemy. Już Wam tłumaczę. Wacław znęca się kultywatorem oczywiście polskim. Polskim dlatego, że cena czyni cuda, a robi bardzo podobnie. Znęca się nad ziemią z tego względu, że możemy użyć tam środki ochrony roślin, które pozwolą, aby groch wydał plon i pozwolą mu trzymać to pole w odpowiedniej kulturze bez chwastów. A w ekologii, gdzie nie możemy używać te, tych środków, no niestety jesteśmy zmuszeni jeździć w tom i z powrotem, albo w ogóle bez orki to jest chyba niemożliwe. Też Wam mogę to pokazać, bo też mam tutaj stalerzowane i pokażę Wam, jak wygląda orka, jak wygląda uprawa bezorkowa <laughs> w ekologii. Więc musimy to zaorać. Jest to podstawowy zabieg i dlatego te piachy są orane. A dlaczego piachy w ekologii? A dlatego, że ekologia dopłaca jeszcze jakimiś dopłatami i coś tam można te parę złotych mieć więcej i parę złotych zarobić. Eee, I dlatego, a tak piachy nie rodzą w ogóle, więc jakby w tym momencie nie opłaca się ich kompletnie trzymać i kompletnie się nie opłaca ich uprawiać, chyba że trafi się jakieś szczęście i ktoś postawi fotowoltaikę. Jedziemy do Wacława. No i jesteśmy, słuchajcie, na polu.
T siedem dwieście piętnaście S sobie radzi wyśmienicie z takim oto gruberem trzy przecinek siedem metrów. Nie ma żadnych problemów. Wygląda to dobrze. Pole też wygląda dobrze. Sprzęt Unii. Zobaczcie, jak to robi. Generalnie ja mam, o, coś tutaj blaszka odleciała. Kamulce takie, że to się w głowie nie mieści. Tak to wygląda. Cross S, trzy przecinek siedem metra. I pojutrze już będzie Emilio z siewnikiem zasuwał. Ziemia, słuchajcie, mozaika, bardziej piaskowa. Absolutnie, absolutnie nie pszenno-buraczana. Kukurydza tutaj zaplonowała jakieś czternaście piętnaście ton, tylko że to było po osadzie. Nawożenie dzisiaj tutaj jest zbędne, bo osad daje tyle tego wszystkiego, całego dobra, że dla grochu wystarczy. Może troszkę azotu pójdzie. No i tak to wygląda. Mamy też próbę kultywatorową, jak to miesza z glebą. Pole po uprawie wygląda tak. Pole przed uprawą wygląda tak. Do tego dojdzie jeszcze ciągnik, siewnik z talerzówką i powinno zrobić robotę. Błąd taki, który jest jakby już żeśmy z Emilem obcykali, jest taki, że sama talerzówka nie wystarczyła. Trzeba było kultywatorować to na jesień, jeśli chcemy coś siać. I najprawdopodobniej też najprawdopodobniej też yy, będziemy, znaczy ja będę używał, yy, będę używał bakterii. W przerwie i w przemieszczaniu się między polami yy, jeszcze żeśmy skoczyli po gwiazdę i wieziemy na angielski. Także i, i szef, i tata też ma dużo roboty. To nie jest tak, że ja nic nie robię. Muszę też zawozić dziecko, aby nie musiało tyrać jak ja. Teraz przenieśliśmy się na pole, gdzie wczoraj był siany groch. Wałujemy, wciskamy kamyczki.
Żeby się dobrze kosiło, żeby gdzieś tam header nie dostał. Ale czemu mój pracownik jeździ w ten sposób, to nie mam pojęcia. Czy w sumie to mam, ale on nie ma. Nie gaś tak ciągnika od razu.
Słucham?
Nie gaś tak od razu ciągnika, mój przyjacielu, bo zabraknie wypłaty na turbo.
O. Tak? O. Dobrze mi pan mówi.
Czemu, czemu jeździsz, powiedz? A tu taki poprzeczniak zrobiłeś?
No tak jeżdżę dookoła sobie. Cyk, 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 tu mnie trochę podbija, jak w tą stronę jadę, ale dookoła sobie tak jeżdżę.
Grubciu, teraz musisz poprawić to wszystko.
Że tak prosto?
No.
Czemu?
<laughs> Jaki masz nos, k***a.
Czemu tak trzeba?
Co?
Czemu tak trzeba?
No weź teraz kombajn, połóż header i jedź po tym. Chodź, coś ci pokażę.
Prosto muszę, tak?
To nie trawa jest, rozumiesz? Weź zobacz, widzisz różnicę tu? Tu?
Tu, no.
A tu? Jak będzie kombajn jechał?
A tu, no w tą stronę jest, a tu w tą stronę.
I tobie jest mniej wygodnie, mój przyjacielu.
No trochę niewygodnie, no bo mnie podbija.
Co ty powiesz?
Trochę mnie podbija.
<laughs> Kurwa, nie do wiary.
No mogę tak przelecieć prosto, nie? Za chwilę.
Nie masz wyjścia. Już nie poprawię tego, ale już więcej tego nie rób. Po prostu zawracaj sobie tutaj, no bo tu poprzecznik masz robiony w drugą stronę. Tam, gdzie miałeś wałować, nie?
No.
Miałeś w drugą stronę robiony. Nie jest robiony tak, tylko tak był robiony.
Nie, tego był też.
Całe pole jest robione w ten sposób, o tak, nie?
No i tam poprzedniak byłem.
I poprzeczniak jest robiony tak.
Tak, no.
Więc jak sobie jedziesz poprzeczniakiem, to jedziesz tak, jak jest robione.
Aha, ja myślałem, że ten sobie ułatwię.
A widzisz, sobie ułatwiłeś tak, że wiesz, że wziął, wziął, więc jedziesz tam z powrotem i ładnie już, no to, które teraz robisz, tak?
Sobie ziu, ziu, ziu. A tu.
Już nie poprawiaj tego, tylko to, które teraz robisz.
No.
Yy, ogień, ogień na tłoki.
Przeleć do końca.
Jak widzisz dużego kamienia, to zabierz, proszę.
Który gdzie?
Jak zobaczysz dużego kamienia, to zabierz.
Aha. Dobra. No rzucę go gdzieś tam.
Uśmiechnij się, uśmiechnij się ładnie.
A tu, tu teraz się nagrywa. Ja myślałem, że to z tamtej strony.
No i co mogę wam powiedzieć? No dobry chłopak jest. Dobry jest chłopak. Pewnych rzeczy pewnie nie wie. To się dowiedział. Miejmy nadzieję, że zapamięta. Idziemy zatem do Emila zobaczyć, czy on skończył sianie, czy nie skończył sianie. No i zobaczcie, powiedziałem mu, że wyjechał do końca, jak poprzeczniak. O jest. Jak widzieliście na filmie, pewnie na pewno zwróciliście na to uwagę, jest dużo połówek w tym grochu. No nie było tyle połówek, dopiero jak przez czyszczalnię przeszło, to, to narobiło tych połówek. Yy, ja jednak co roku mam z tym problem i co roku jak zostawiam sobie do siania groch, to niestety, ale tych połówek jest. Yy, No żmijka, kombajn, no ja wiem, że kombajn może nie narobi, ale żmijkę, które, które przenoszą to dalej, chociaż u mnie akurat nie było, nie było żmijki po drodze, tylko ta, która wyładowywała. No trochę te potłucze, nie ma na to innego sposobu. Ja nie mam, nie będę nie wiadomo co inwestował, jakich pieniędzy w takie, takie rozwiązania, żeby nie tłuc tego ziarna. Po prostu robię plus dziesięć do piętnastu procent do mocy i no i tyle. No tutaj nie ma to ratunku i zawsze wychodzi, jest dobrze. Nie denerwujmy się i w tym roku też powinno być dobrze. Eee, co jeszcze? Goły, niezaprawiany. No niezaprawiany, bo czy zaprawiam, czy nie zaprawiam, plon jest podobny, a zarabiają tylko ludzie, którzy chyba te zaprawy sprzedają w grochu, bo ja w grochu nie zobaczyłem żadnej różnicy. Tyle świętego spokoju, dla jakiegoś własnego samopoczucia. Wydaje mi, to są moje tylko doświadczenia, że to w ten sposób działa, a zresztą nawet nasienne zakłady, które sprzedają grochy, łubiny, sprzedają to niezaprawione, nawet się o to nie pytają, więc jakby to nie wiadomo ile dawało, to, no to pewnie by to zaprawiali tak jak zboża. Ja nie znalazłem żadnej, żadnej różnicy, nawet jak zaprawiam nitraginą, no to też nie, no. No nie i, i, i nie co wam będę kłamał, jak, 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 jak po prostu tego ja nie, nie widzę różnicy i dla mnie to jest bezsensowna robota. Wszyscy na tym zarabiają, tylko nie ja. Eee, ciężko jest jak w zeszły rok, gdzie bardzo długo było zimno i, i wilgotno. Gdzieś tam wtedy podbutwiały te siewki. Za szybko posialiśmy, bo posialiśmy na samym początku marca, albo chyba tam nawet koniec lutego, czy początek marca, całkowity drugi, trzeci, bo dało radę wjechać na piachach. No i to leżało długo, nie wyszło, zbutwiało i tu był problem. I tutaj, tutaj się zgodzę, że mogło, że ja popełniłem błąd, ale dzisiaj, dwudziestego marca, gdzie dwa dni zimna, reszta przychodzi ciepełko, nie powinno być żadnej różnicy we wschodach i w chorobach, na pewno, na pewno nie. Idziemy do Emila, już widzę jak śmiga i sieje ekologię. No i wpadliśmy na sam koniec do Emila. Prawa ekologii. Fendt, jak widzicie, nieoszukany, nie sprzedawany dlatego, że nie sprzedawany dlatego, że coś tam, coś tam. Sprawdzony w boju. Na każdej płaszczyźnie od orki po opryskiwacz, posiewnik. Wygląda fajnie.
Idę i ja się przejadę. Jeszcze tak naprawdę to z nim nie jeździłem. Boże, jak tu miękko po tej orce. Holokaust na ziemi, ale nie ma wyjścia. Dziwi mnie to w tej ekologii, znaczy nie w ekologii, dziwi mnie w podejściu Unii Europejskiej, gdzie jest taki nakład nie wiadomo jaki na nieoranie, a z drugiej strony ekologia yy, z oraniem, bez jakichkolwiek środków ochrony roślin. Aj, jakieś to wszystko popierdzielone jest. Naprawdę. Idę, wsiądę, przejadę się. No i kochani, jesteśmy w środku. Jeszcze trochę się popodniecam tym Fendtem, bo nowy nabytek. I co, Emil, dobry? Niedobry?
Tak, fajnie się się...
Tu...
Ładnie jest uprawione, nie?
No ładne jest uprawione. No ale to tylko tyle, że jest uprawione, no bo tu i tak nic nie rośnie.
Idzie dobry rok, rośnie.
Nie urośnie na ekologii. To są piachy. Grochy nie urosną. pięćset kilo tona maksymalnie.
Troszkę deszczu w maju, nie? By uratowało sprawę, ale to jest wróżenie z fusów dzisiaj, nie?
Ja nie wierzę w to pole. Czekam tylko na ekologię, a jak nie, to sprzedam to chyba do lasów państwowych.
No lasu kupę wycięli, nie?
No, wycięli bardzo dużo.
I chyba faktycznie pod linię.
Możliwe, możliwe, bo tam ma iść. Jak nie przyjdzie fotowoltaika, to, to, to nie ma co tego uprawiać. Dramat.
sześć i pół hektara już posiane. Zaraz będziemy musieli jechać nasypać, nie?
No, ale co, Fendt też dobrze chodzi, nie? Nie ma co na razie narzekać. Dzwonił jakiś kupiec, się pytał, czemu sprzedaje. Jeden, dwóch dzwonił, trzech dzisiaj.
No.
Ja mówię, że nie sprzedaję, po prostu dobrze kupiłem, dobrze sprzedaję. To nie jest, że... A co ja mogę powiedzieć? I co ty możesz powiedzieć? Tak samo nic jak i ja. Chodzi i chodzi.
Tak, na tą chwilę chodzi. Kupiony był świeżo i co?
Tak.
I trzeba było...
Oleje powymieniane, tam jakieś...
I trzeba było czujnik wymienić, bo wałka eko nie szło włączyć, nie?
Tak. Tak. Czujnik i co? No nic tutaj nie zrobisz więcej.
Skrzynia bardzo fajnie chodzi, płynnie. Nie ma co szukać problemu.
Tak. A zo...
Cewki, elektrozawory, też wszystko chodzi i soba schodzi.
No i zapas, i zapas chodzi, tak.
Zrobić turbinę, to gwizdanie i...
To nie nowy ciągnik jest.
Tak, on też ma trochę godzin, nie?
No jakby groch wyszedł, ale on nie wyjdzie za Boga, to kurde. Nie ma opcji.
Nie wiem, mi się wydaje, że ten poplon z tego przerobił to fajnie.
Nie wiem.
Z gryki. Jest troszkę inna ta ziemia.
O!
No gwiżdże turbinka, ale to już tam chwilę jeszcze porobimy. Zostało nam z czterdzieści hektarów. Pójdzie do roboty, chyba że ktoś kupi szybciej. Szkoda, bo piękne pole, a naprawdę nie rodzi i musi być ekologia. A tutaj jest babka, słuchajcie, o, lancetowata. Sobie rośnie, troszkę podmarzła, ale nic jej nie będzie. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam wszystkich serdecznie do tego, aby polubili ten kanał, aby subskrybowali, aby wcisnęli, udostępniali, bo to tworzy fajną, robi dobrze, dobrą, fajną robotę i tworzy yy, fajną społeczność, a mi się chce coś dla Was nagrywać, jak jest nas coraz więcej. Pozdro!